Dokładnie z dorosłymi tak samo, tylko ta łyżka i krzesełko nie przejdzie.
Tylko jeszcze gorzej.
Nie? Ale właśnie o to chodzi, żeby zaprosić do współpracy. No i przygotowaliśmy następne narzędzia, tym razem dla mamy, i podzielimy mamę na te, które pragną karmić piersią i są sfokusowane, i te, które nie pragną. Zaczniemy od tych, które nie pragną, czyli pojawił się problem, one się od razu poddają, mówią nie, nie będę karmić piersią, no ale dziecko trzeba jakoś nakarmić. Czy ja mogę cię poprosić o...
Albo w ogóle nie ma problemu i mama po prostu od początku wie, że nie chce karmić piersią.
Tak. Ale załóżmy, że, bo to wtedy to jest prosta sprawa. Mama nie chce karmić piersią, nie ma problemu, to sobie kupuje butelkę już. Ale w momencie, kiedy jest problem i mamy na przykład dziecko, które ma napięcie obniżone, to akurat mamy butelkę LOVI, która została skonstruowana do tego, żeby w taki sposób, żeby dostosować się do każdego dziecka, czyli do jego możliwości.
To prawda.
Chodzi o to, że ta końcówka jest miękka, w związku z tym, jeśli dziecko jest wiotkie, to nie musi aż robić takiej dużej kompresji, ale czy jeżeli dziecko jest wiotkie, czyli ma to obniżone napięcie, powinniśmy dawać trochę większą dziurkę?
Bardzo. Można.
Można.
I to absolutnie nie, to nie jest reguła, można próbować wszystkiego, bo każde dziecko jest inne i mogą wyjść nam różne sytuacje.
Mhm. Mhm.
Można to zrobić, można spróbować.
Mhm. A w momencie, kiedy dziecko jest napięte i mamy znowuż taki smoczek, ono tam będzie go miażdżyć, nie? Zresztą bez problemu można go zmiażdżyć, ale czy wtedy ograniczamy otwór?
Ta sama odpowiedź, można to zrobić, nie trzeba, dlatego że napięcie mięśniowe u dziecka będzie powodowało to, że bardzo mocno złapie smoczek i w ogóle nie będzie mogło ssać z tego smoczka, więc czasami wielkość tej dziurki nie ma czasami znaczenia, nie?
Mhm. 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 Bo będzie po prostu tak jak kombinerki chwyci. Mhm. Mhm. Czyli ważne, żeby ten wypływ jednak był, żeby one bez względu na to, jak chwyci, żeby mógł być strzyk.
Żeby... Tak. Poza tym te butelki LOVI, które przebadałam dosyć dokładnie na moich właśnie pacjentach zdrowych, ale nienormatywnych, czyli dzieci zdrowe, ale mające problem ze ssaniem, ale też przebadałam na moich pacjentach z różnymi trudnościami, chorobami, wadami genetycznymi.
Mhm. Mhm.
I te butelki się sprawdzają i przy dzieciach z obniżonym napięciem mięśniowym, ale też przy dzieciach ze wzmożonym napięciem mięśniowym, bo bardzo ważne jest to jeziorko smoczka, które tutaj jest.
Mhm. Tak.
Ono jest zrobione z kilku warstw silikonu, z tego,
To była moja kwestia.
ale jestem tym zachwycona, bo to się moim pacjentom przydaje.
<laughs> Ja też. No bo pamiętają Państwo, jak Magda mówiła o tym, że dzieci klikają, że okej, że może tutaj uciśnie, zrobi ucisk, ale ma problem z doszczelnieniem.
Z mięśniami okrężnymi ust w jakiś sposób.
I właśnie projektanci, którzy projektowali ten smoczek, wzięli pod uwagę to, że dziecko, jeśli dobrze oprze wargi i tutaj się nic nie zapadnie, to ma większe szanse na to, że to doszczelnienie nastąpi trochę automatycznie, trochę tak fizjologicznie może.
I dlatego właśnie tu jest bardzo, bardzo twardo.
No tak się dzieje.
Tam inne smoczki tego nie mają, a tu jest bardzo miękko. Stąd właśnie jest to produkt, który jest normalnie w sprzedaży, ale dla nas, dla terapeutów jest narzędziem, że właśnie od tego możemy zacząć próbować rozkarmiać dziecko, a matce pozwolić na to, żeby po prostu mogła w tym procesie też uczestniczyć, bo wiadomo, że ten smoczek może nie zadziałać, bo może.
Oczywiście, że może nie zadziałać.
Trzeba wtedy spróbować inny, ale jeżeli drugi i trzeci nie zadziała, to musimy wrócić z powrotem do diagnozy. Dlatego, że to też zdarza nam się i widzimy to, że mamy czasami przychodzą i mówią, to już mój 10. smoczek. Albo 7, 5. No to jeżeli 7, 5, 10 smoczek, to wiadomo, że nie smoczek jest problemem. Czyli jeżeli dziecko nie pójdzie na drugim, trzecim smoczku, musimy wrócić z powrotem i zobaczyć wtedy, co się dzieje, czy to może wędzidło, czy górne, czy dolne, dobrze mówię?
Albo policzkowe.
Wchodzę w twoje, albo policzkowe. I tu rzeczywiście dość pilnie trzeba wrócić do specjalistów, do neurologopedów, do rehabilitantów.
Mhm.
Proszę Państwa, jeśli Państwo po prostu nie mogą poradzić sobie z tym, to nie bierzcie tego na klatę, bo my jesteśmy terapeutami, nie syzyfami. Nikt nie musi wpychać kamienia pod górę, nikt nie musi z nas ratować świata. Jeśli nasze kompetencje się kończą, to zostawmy tak. Po prostu skończyły się nasze kompetencje już, nic się takiego nie stało, nie jesteśmy źli. Po prostu działamy w innym obszarze i nie musimy wiedzieć wszystkiego. Także proszę Państwa, tutaj jeśli Państwo po prostu poczują ścianę, to szukajcie innego rozwiązania i dalej pozostańcie fajnymi ludźmi, fajnymi terapeutami w swojej dziedzinie i już.
Zapodanie dziecku zgłębnika nosowo-żołądkowego po to, żeby się najadło, uzyskało odpowiednią masę ciała, nabrało siły, też jest bardzo dobrym pomysłem. Wcale nie musi zaburzyć potem procesu prawidłowego ssania, bo ja potrafię zrobić tak, że dziecko spokojnie może po sondzie wrócić na pierś, ale i to właśnie robią specjaliści. Krok po kroku mamy takie swoje sprawy, czyli to, że w końcu dziecko wyląduje na sondzie, nie jest żadną porażką, tylko bardzo fajnym pomysłem i odpowiedzialnością, bo ono ma być po pierwsze najedzone, nieważne jak, najedzone w bezpieczny sposób.